W wymienionych tutaj częściach pokazywałem wyszukiwania według kilku kryteriów, albo korzystające z funkcji wyszukaj pionowo, albo z różnych innych funkcji. A Bill Szysz z YouTube'a zaproponował ekstra rozwiązania, które wykorzystuje jedynie funkcję wyszukaj i nie jest to formuła tablicowa. Spójrz, co Bill wymyślił. Skorzystam z funkcji wyszukaj. Funkcja ta wyszukuje jakieś wartości i każe jej wyszukiwać jedynki. Zaraz zobaczysz dlaczego. Naciskam średnik, aby przejść do drugiego argumentu. Ten argument przeszukiwany wektor jest to jakaś tablica, która będzie przeszukiwana pod kątem tej szukanej wartości. Ja będę chciał wyszukiwać kodu w tej tablicy, który spełnia te trzy kryteria. Więc przeszukiwany wektor będzie składał się z tego, z tego i z tego obszaru. Spójrz, jak to zapiszę. Zaznaczam wszystkie dane z kolumny region. Łączę to z danymi z kolumny magazyn i łączę to znowu andem z danymi z kolumny produkt. Funkcja wyszukaj obsługuje operacje na tablicach, więc ze złączenia tych trzech kolumn, jeżeli podświetlę teraz ten fragment i nacisnę F9, to spójrz, pojawia się taka tablica. I powiem Excelowi, aby sprawdził, który z elementów w tej tablicy jest równy złączeniu tych trzech wartości. Jak to zapisać? Klikam Ctrl Z, aby się wycofać i przyrównam to do złączenia wartości z tych trzech komórek, czyli B2 and C2 and D2. Jeżeli teraz podświetlę ten drugi argument i nacisnę F9, to spójrz, pojawia się tablica, w której znajdują się fałsze i prawda. Prawda jest na tej pozycji, na której znajduje się kod spełniający wszystkie trzy kryteria. Ja będę chciał przekonwertować tę tablicę na błędy i na jedynkę. Fałsze na błędy, a prawdę na jedynkę. Jak to zrobić? Klikam Ctrl Z, umieszczam się na początku tego drugiego argumentu, wpisuję tutaj jedynkę i będę tę jedynkę dzielił przez tę tablicę, którą zbudowałem przed chwilą. Wziąłem tę tablicę w nawiasy, aby zachować poprawną kolejność działań i jeżeli teraz podświetlę ten drugi argument i nacisnę F9, to pojawi się tablica, w której są błędy i jedynka. I funkcja wyszukaj wyszuka mi właśnie tej jedynki. Po to ją tutaj wpisywałem. Błędy zostaną zignorowane. Klikam Ctrl Z, aby się wycofać. Ustawiam się na końcu, naciskam średnik i jeszcze należy funkcji wyszukaj podać trzeci argument. Jest to wektor wynikowy, czyli obszar, z którego zostanie wybrana wartość. Więc zaznaczę tę kolumnę z kodami, ponieważ z niej będę chciał wyszukiwać jakiejś wartości. Zamykam nawias, klikam Enter. Jak widzisz, formuła wyszukuje poprawną wartość. Zmienię region na przykład na West. Kod został poprawnie odnaleziony. Tutaj znajduje się kod, który spełnia te trzy kryteria. Dzięki, Bill, za tę bardzo ciekawą formułę.